Witam, jesteśmy dzisiaj na szkoleniu u Alberta Janika w Kąkolewie, na wyjazdowym jego szkoleniu. Podyskutujemy troszeczkę, na czym Albert opiera swoje metody i ogólnie jak sobie radzić z takimi końmi podczas szkoleń.
I tak dalej. Mamy grunt przygotowany. Wiedzę, czyli taką jak ja mówię, że po prostu rozmawiamy z koniem tak jak w stadzie rozmawiamy, rozmawiają, czyli wymagasz szacunku i zaczynasz pracę też od strony szacunku. Możesz przyglądać się, cofnąć, patrzeć jak bardzo
Znaczy, ja wytłumaczę albo powiem wam, dlaczego ja pracuję na takiej energii, nie? Tu jakby to był Ara, to bym troszeczkę stonował, nie? Ale tu jest takie, wiesz, pustka trochę, nie? To jest raz, a dwa, lubię prowokować i mieć taki zapas, że jak ktoś przyjdzie z mniejszą energią jak ja, to zawsze ogarnie to, nie? Ale jak
Ale to on miał.
Okay, jesteśmy na szkoleniu w Kąkolewie z Albertem Janikiem.
No, witam.
Mamy krótką przerwę drugiego dnia. Ja chciałem tylko zagadnąć o takie aspekty szkoleniowe i w ogóle Twojego stylu pracy. Zauważyłem przez ten pierwszy dzień, te pierwsze zajęcia, że zgodnie z tym, co Robert Miller mówi, że w zasadzie trenerzy koni posługują się takimi zasadniczymi dwoma metodami, czyli ten przybliżanie, oddalanie, ten approach and retreat i metoda zalewania bodźcami. I, i zauważyłem, że, że Ty bardzo dużo korzystasz z tej drugiej metody, czyli poddajesz koni, konie takiej presji, z którą muszą sobie poradzić, i to odczulanie jest takim głównym Twoim priorytetem w tym szkoleniu. Czy to prawda, czy, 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 czy fałsz?
Czy fałsz?
<laughs> Nie, i w ogóle dlaczego od tego zaczynasz, dlaczego to jest takie ważne dla Ciebie?
No, między innymi dlatego, że te spotkanie tutaj, które trwa już drugi dzień, jest zatytułowane Bezpieczny Koń. I to cechuje moje zachowanie w stosunku do konia <clears throat> i staram się przekonać konia, żeby <clears throat> poprzez te odczulania, ćwiczenia i tak dalej właśnie był takim koniem bezpiecznym. Żeby można było mu na tyle zaufać, wsiadając na niego, czy pracując z ziemi, żeby po prostu no, nie skrzywdził i szanował człowieka przede wszystkim.
Mhm. A nie zaczynasz, nie wsiadasz w siodło, dopóki nie masz tego pewnego konia i poprzez te ćwiczenia z ziemi, które, które na załączonym obrazku będzie widać.
Mhm, mhm.
I, czyli to jest jakby baza, nad której później budujesz cały, cały proces szkolenia.
Dokładnie. Dokładnie, bo to jest bardzo dla mnie istotne z tego względu, że ileś tych set koni z, spowodowało, że dążenie do tego, żeby konia, koniu zaufać i powierzyć swoje życie czy zdrowie, a tym bardziej, że parę razy mi się zdarzyło, <clears throat> że koń mnie uszkodził, <laughs> to tym bardziej, to tym bardziej wymagam od koni właśnie takiego zachowania, że wszystko, co, co ja robię, czy gdzie jesteśmy, jest tolerowane przez konia i dzięki czemu no, mamy większe zaufanie do konia, no, przede wszystkim.
Mhm. Mhm. Czyli, czyli generalnie mówiąc, musi być przewidywalny, nie może być, bać się jakichś dziwnych rzeczy, nie może sprawiać niespodzianek i tak dalej, nie?
Nie? Tak, tak. Tym bardziej, że już niejednokrotnie się sprawdziło to na różnych rasach konia i na różnych, że tak powiem, typach charakteru konia, że gdy ma koń jakieś traumy, czy kilka jakichś tam sytuacji takich strachowych, lękowych, ja postaram się, ćwicząc, wyciągać go z tego, to również on obdarowuje zaufaniem takim, że ten on koń też się czuje bezpieczny.
Mhm. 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 Mhm, mhm, mhm.
Dlatego mi często na filmikach pokazuję, yy, łatwo mi wprowadzić konia do przyczepy, Czy to będzie duży koń, czy mały, czy nerwowy i tak dalej. I poprzez te ćwiczenia, poprzez te odczulania po prostu koń mi ufa i on może wskoczyć do przyczepy lekko.
Mhm. Bo ja zauważyłem, że ten poziom presji, który nakładasz na konia, jest czasami bardzo ekstremalny, wysoki, no bo ta dmuchawa, tak, to konie reagują na początku panicznie, ale widać, że ten proces jakby przyzwyczajania ich no, powoduje, że, że zaczynają to akceptować, jedne prędzej, drugie później, w zależności od typu konia.
Tak, tak, no. Tak, tak.
Mm, ale uważam, że takie ekstremalne zatapianie właśnie w tej presji to jest to, jest to, to, to jest ten
No to, to troszeczkę się cechuje przez mój charakter, nie? Nie rozciągam, nie rozciągam cierpień, że tak powiem, w cudzysłowie oczywiście, cierpienia, odczulania tych stresów i tak dalej na miesiące, lat, czy tam dni i tygodnie, tylko po prostu załatwiamy to od razu, tu i teraz i później już po prostu korzystajmy z tego życia na lajcie.
Mm, mm, mm. No, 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 no. No, no, no. I później to utrwalamy, nie? Później, później to jest.
Tak, tak.
Yy, czyli bezpieczny koń to jest podstawa do twojego, do dalszego treningu. A <clears throat> jaki byłby następny krok w treningu? Powiedzmy, że przerabiamy sobie właśnie to odczulanie, te, to przyzwyczajenie konia do, do dziwnych, ekstremalnych sytuacji i co dalej się dzieje?
Mhm.
Jeżeli możesz zdradzić, no bo ja wiem, że to szkolenie jakby nie, nie, nie ma wykraczać dalej, ale...
Korzystamy z tego, co żeśmy zrobili, czyli odczulanie, te ćwiczenia, wszystkie takie elastyczności na, na koniu.
Mhm. Mhm.
No, po prostu wsiadamy na, na konia i wykorzystujemy, ćwiczymy to samo właśnie w siodle, nie?
Siodło, siodło. Mhm.
Też odczulamy, też, też odczulam w siodle, żeby to jeszcze bezpieczeństwo utrwalić i, i żeby to było, że tak powiem, na stałe.
Mhm. Mhm. Uważasz, że, bo, bo ty masz dużą sprawność, duże doświadczenie, no to są już setki koni, tak, przerobionych. Uważasz, że to każdy może zrobić te, tymi metodami?
Ogólnie uważam, że tak, ale i tak człowiek musi się cechować par, parami, parema czy paroma cechami.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, że asertywność, wiadomo, że no kondycyjnie też trzeba być jakimś tam przygotowany, jeżeli chciałby robić w takim tempie jak ja, bo tutaj na szkoleniu też zaznaczyłem, że ja łączę tutaj parę rzeczy, trzy, trzy ważne rzeczy.
No, no, no. No właśnie, bo ja...
Właśnie dobrostan klienta, że tak powiem, jak mam zlecenie na konia, dobrostan konia oczywiście i dobrostan mojej osoby.
Mhm.
I to po prostu nie rozciągam, tak jak mówię, staram się to zrobić szybko, skutecznie, zazwyczaj mi się tak udaje.
Mhm.
No i wtedy wszyscy są zadowoleni, nie? Przede wszystkim, nie? Że zadowolony jest i koń, bo ma jakiś postęp, ma jakiś progres.
Mhm.
Oczywiście klient chciałby jeszcze szybciej to zrobić, żeby było zrobione, a ja po prostu, no ja się tym bawię, nie?
Mhm. Mhm.
<laughs>
Y, Czyli bezpieczny koń przede wszystkim. Ja wiem, że wiesz, wiele, wiele osób wie, że, że masz swój, swój kanał na YouTubie, tam dzielisz się informacjami.
Mhm.
To nie są filmiki takie właśnie pokazowe, czyli bardzo ładne w cudzysłowie, ale są takie szczere, tak? Czyli pokazujesz od początku do, do, do końca, nawet jeżeli coś tam nie idzie, nie wygląda to za elegancko, to jest to szczere i pokazujesz tą metodę, także zainteresowanych odsyłam do, do, do Twojego kanału.
Mhm. No też zapraszam, to zapraszam. Są dwa, dwie poplisty.
Bo są tutaj, są tutaj osoby, które przerobiły tą twoją, ten Twój cykl, nie?
No, jestem bardzo zadowolony, bo się okazuje, że jedna tutaj z dziewczyn przyjechała na trening, ale już na samym początku powiedziała, że już dwa konie sobie poukładała dzięki tym odcinkom tam.
Mm, mm, mm. Przerobiła. Mm. Mm.
Także to jest to też potwierdzenie takiego twojego pytania, że czy każdy to może robić?
Mm. Czy każdy może to robić?
No zdarza się, że robią i to dziewczyny, mężczyźni oczywiście też to robią i mam sygnały tak jakby z innych źródeł i social mediów, tam gdzie jestem, no to właśnie ludzie mi piszą i często rozmawiam przez telefony, bo ci co wiedzą, to wiedzą, że tam od dziewiątej, dziesiątej tak jestem na telefonie, oni wykorzystują, czasami się nie, nie uda dodzwonić, ale te półtora, dwie godziny poświęcam na to, żeby z nimi rozmawiać i być w kontakcie.
Mm, mm. Mm. Mm, mm. Czyli jeszcze dodatkowo konsultujesz online jakoś, jakieś tam przypadki.
Tak, tak, no. Nie mówię, że codziennie, nie, nie, bez przesady, ale dwa dni w tygodniu się tak zdarza, że czekają na mnie na ranczu, a ja siedzę w domu jeszcze cały czas na telefonie, żeby nawet nie wsiadam do samochodu, tylko koncentruję się na, na odpowiedziach.
Mhm. Okej, czyli, yy, czyli jeżeli ktoś ma problemy z koniem, może śmiało uderzać do Ciebie, najpierw poprzez YouTube'a, po, po, potem, potem się kontaktować.
Tak, tak. Śmiało namawiam do tego, żeby oglądać te odcinki, uczyć się
Mhm. Mhm.
większym czy większym, mniejszym albo większym, że to powiem, ogląda, ogląda, oglądalność tam i tak jest, tak czy inaczej.
Stopniu.
Wiem, że ludzie sobie przekazują właśnie te linki od filmów. Zachęcam, żeby oglądać, jeżeli ktoś już korzysta z tych filmów, to zachęcam do tego, żeby nie robić to po łebkach, tylko robić to sumiennie i dokładnie, słuchać, oglądać i powtarzać to sobie.
Mhm. Bo tam jest od początku do końca, tak? Bo tam jest rozpoczęcie pracy z surowym koniem, rozumiem, tak?
Tak, od zera do lidera, jak tam nazywam na tym filmie, bo uważam, że jak wchodzimy pracować z koniem, ktoś musi zdecydować, kto jest kto i kto jest, kto jest tym liderem.
Mhm. Mhm. W razie, co takim ludziom byś powiedział, że, że to jest za ostro, za, za, za dużo albo, albo nie wiem, za, za gwałtownie, że, bo, bo są takie głosy, tak, że, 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 że dla konia to jest może za, za duża presja i tak dalej.
Mhm. Nie, bo to jest, tak, tak są. No.
Co im byś...
Bym powiedział, wiesz co ja bym powiedział?
Mm.
Ja bym powiedział,
Mm. <laughs> No mów. <laughs>
że mogą mniejszą energią robić to, nie?
Pracować.
Także to jest w, w ogóle metoda elastyczna i do koni, do ludzi i tak dalej.
Okej. Mhm. Mhm.
A jest jeszcze jedna droga, e, taką odpowiedź, tak, mogę zastosować, że są inne metody, też można stosować i niekoniecznie tą.
Mhm. Proszę bardzo.
<laughs> Ja wiem tylko, że po prostu jest skuteczna i naprawdę jestem tak zadowolony z tego, że świat mój się tak poukładał, że z, gdzieś tam na tej drogę, drodze mo-, mojego życia spotkałem konie, ludzi takich jak Przemek i, tak, i takich no, różnych typów ludzi, kowboi, trenerów, e, i że, że po prostu te, te konie mnie wykształciły takim, jakim ja jestem.
Także... Mhm, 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 mhm. Mhm. No myśmy się poznali bodajże w dwa tysiące dziesiątym roku.
I bardzo się cieszę. To by przypuszczał, nie? Wtedy, nie?
No i kto by przypuszczał, że, że Albert Janik tak tutaj będzie.
Świat jest taki, no, że ja tu będę z Przemkiem. <laughs>
Dobrze, ja bardzo dziękuję Ci za te parę słów.
Ja również.
Dziękuję za, za ten, właśnie za te warsztaty.
Fajnie, że mogliśmy się spotkać.
Zachęcam też do poznania Alberta bliżej. Ciekawy człowiek.
No nie w Poznaniu. <laughs>
<laughs> Gdziekolwiek będzie. No i co, teraz w siodło będą wsiadać, tak?
Tak, tak, to będziemy coś tam w siodle próbować.
Teraz będziemy robić. Dobrze, to dziękuję bardzo.
No ja również.
Cześć.
Miło, pozdrawiam.
Dowód